Widziałem u Colina, że tam parę razy na przykład blachy wyginał kercherem. No i chyba też spróbuję. Na szybko taką przejściówkę dorobiłem. Tutaj skręcę. Przewód od Kerchera, pistolet odpiąłem. Tu zepnę wężykiem. Mam nadzieję, że wężyk wytrzyma. No i będę próbował to kercherem wyprostować. Będę się chował za drzwiami, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Dobra, wodę już odkręciłem. Teraz się napełnia. Tutaj u góry popuściłem, żeby powietrze uciekło całe. Dobra, już jest odpowietrzony, pełny wody. Myślę, że najsłabszą częścią całego tego systemu będzie tutaj ten wężyk, połączenie. Najwyżej wyszczeli, no zobaczymy, co się stanie. No. Puściła guma, trzeba dokręcić. Tu go nie wyprostowało, tu też nie, ale tu se pękł. Kurde, no patent chyba dobry, bo zobaczcie, jakie tu rozerwanie, czyli ciśnienie musiało być dobre. Ciekawe, czemu nie wyszły te, tylko tutaj gdzieś na najsłabszym punkcie pękło. Nie wiem, czy jak tak nabiję go trochę ciśnieniem, to powinienem go grzać, no ale nie wiem, czy coś da, przecież woda zabierze całą temperaturę i... Dobra, niestety gaz do Tiga mi się skończył, ale dzisiaj nie będę nigdzie jechał, pospawałem migomatem, ale to nie szkodzi. A tym razem już druga próba w kolejnym tygodniu. Praktycznie ten dyfuzor to co trening prostuje. <laughs> No i oczywiście lekkie prześlizgnięcie przez belkę było, no i już go zagięło od dołu. No ale wyszło wszystko to na dole ładnie. Jedynie problem jest tutaj, że o ramę się zagiął w tym miejscu. O, ale palnikiem to też nie chciało wyjść, także pod bardzo mocnym kątem jest to zagięte, więc to będzie ciężko już wyprostować, ale resztę bardzo ładnie tym kercherem wychodzi. Tylko teraz bardziej z wyczuciem to robiłem, delikatnie włączyłem, wyłączyłem, włączyłem, wyłączyłem i co chwilę sprawdzałem. No i jest git, mogę polecić. Dużo szybciej niż palnikiem mi to teraz idzie. Także taki pomysł miałem. Trzymajcie się, cześć. A jeżeli jeszcze nie widzieliście filmiku z budowy tych zatyczek, to link też wyświetla wam się teraz tutaj u góry i w opisie.